Niech się rozweselą pustynia i spieczona ziemia, niech się raduje step i niech rozkwitnie. Niech łajdę kwiaty jak lilie polne, niech się rozraduje, także skacząc i wykrzykując z uciechy. Chwałą Libanu ją obdarzono, ozdobą Karmelu i Saronu. Oni zobaczą chwałę Pana, wspaniałość naszego Boga. Pokrzepcie ręce osłabłe, wzmocnijcie kolana omdlałe. Powiedzcie małodusznym, odwagi. Nie bójcie się. Oto wasz Bóg, oto pomsta, przychodzi Boża odpłata, On sam przychodzi, aby was zbawić. Wtedy przejrzą oczy niewidomych i uszy głuchych się otworzą. Wtedy chromy wyskoczy jak jeleń i język niemych wesoło krzyknie. I odkupieni przez Pana powrócą. Przybędą na Syjon z radosnym śpiewem, ze szczęściem wiecznym na twarzach. Osiągną radość i szczęście, ustąpi smutek i wzdychanie. My na pewno żyć będziemy. Przybądź, o Panie, aby nas wybawić. Bóg dochowuje wierności na wieki. Uciśnionym wymierza sprawiedliwość. Chlebem karmi głodnych. Wypuszcza na wolność więźniów. Przybądź, o Panie, aby nas wybawić. Pan przywraca wzrok ociemniałym. Pan dźwiga poniżonych. Pan kocha sprawiedliwych. Pan strzeże przybyszów. Przybądź, o Panie, aby nas wybawić. Przybądź, o Panie, aby nas wybawić. Ochrania sierotę i wdowę. Lecz występnych kieruje na bezdroża. Pan króluje na wieki. Bóg Twój, Syjonie, przez pokolenia. Przybądź, o Panie, aby nas wybawić. Trwajcie cierpliwie, bracia, aż do przyjścia Pana. Oto rolnik czeka wytrwale na cenny plon ziemi, dopóki nie spadnie deszcz wczesny i późny. Tak i wy bądźcie cierpliwi i umacniajcie serca wasze, bo przyjście Pana jest już bliskie. Nie uskarżajcie się, bracia, jeden na drugiego, byście nie popadli pod sąd. Oto sędzia stoi przed drzwiami. Za przykład wytrwałości i cierpliwości weźcie, bracia, proroków, którzy przemawiali w imię Pańskie. Gdy Jan usłyszał w więzieniu o czynach Chrystusa, posłał swoich uczniów z zapytaniem, czy ty jesteś tym, który ma przyjść, czy też innego mamy oczekiwać? Jezus im odpowiedział, idźcie i oznajmijcie Janowi to, co słyszycie i na co patrzycie. Niewidomi wzrok odzyskują, chromi chodzą, trędowaci doznają oczyszczenia, głusi słyszą, umarli zmartwychwstają, ubogim głosi się Ewangelię. A błogosławiony jest ten, kto we mnie nie zwątpi. Gdy oni odchodzili, Jezus zaczął mówić do tłumów o Janie, coście wyszli oglądać na pustyni? Trzcinę kołyszącą się na wietrze. Ale coście wyszli zobaczyć? Człowieka w miękkie szaty ubranego. Oto w domach królewskich są ci, którzy miękkie szaty noszą.
Po coście więc wyszli? Proroka zobaczyć? Tak, powiadam wam, nawet więcej niż proroka. On jest tym, o którym napisano: oto ja posyłam mego wysłańca przed tobą, aby ci przygotował drogę. Zaprawdę powiadam wam, między narodzonymi z niewiast nie powstał większy od Jana Chrzciciela. Lecz najmniejszy w Królestwie Niebieskim większy jest niż on.